Witam w kolejnym moim filmie. Dzisiaj taki odcinek z prezentacją, kilkoma podstawowymi testami, pomiarami takiego tu oto prościutkiego, niedrogiego miernika cęgowego firmy ANENG. Firma już się pojawia na naszym rynku, wiadomo, chińszczyzna, ale czy jest bardzo zła, średnio zła, czy może dobra? No zobaczymy. Pobawimy się tutaj tym mierniczkiem. Mamy do niego instrukcję oczywiście po angielsku. Przyrząd kategorii drugiej do 600 V. I co my tutaj możemy mierzyć? Napięcie stałe, zmienne, pomiar przejścia, connection, automatyczne zakresy, prąd, rezystancję, częstotliwość, diody, pojemność, temperaturę, odnajdywanie przewodu fazowego i pomiar bezkontaktowy, czyli wykrywanie przewodów. Jakie zakresy? Zakres AC podstawowy 60 A, rozdzielczość 10 mA, 400 A, 100 mA, 2,5% plus 30 cyfr. Napięcie, prąd stały 60 400 to samo. Napięcie 600 V, 0,1 V, rozdzielczość 0,5% dokładność, 600 mV, zakres 0,1 mV, do te same dokładności. Przy napięciu zmiennym dokładność 0,8, 0,8, pomiar rezystancji 0,8, pomiar pojemności, zakres 60 nano do 60 milifaradów, dokładność przy najmniejszym zakresie 10%, przy najwyższym i pozostałych 2,5%, temperatura 1%, częstotliwość 1%, dokładność. No to takie podstawowe tutaj jego funkcje, opis jak mierzyć, no ale to wiemy. I zobaczymy, co to jest. Przyrząd jest nieduży, wyświetlacz no raczej ciekłokrystaliczny, podświetlany. W pewnym momencie, jak widzicie, znika jego czytelność, także zależy od kąta. Tryb auto. W trybie auto mierzy napięcie zmienne, napięcie stałe, prąd zmienny, częstotliwość, pomiar przejścia i oporności. Przy wybieraniu ręcznym pomiar pojemności, pomiar żyły fazowej, diod, temperatury, prądu stałego i miliwoltomierz napięcia stałego i zmiennego. No cóż, no, mierniczek ładny, prosty. Ile wytrzyma ta obudowa, trudno powiedzieć. Tu mamy Cęgi, tu kierunek zaznaczony prądu, plus minus maksymalnie 400 A. Tutaj sondę, że tak powiem, czujnik do szukania przewodów. No i zobaczmy, jak on działa. Zróbmy parę pomiarów, które tutaj mogę na miejscu wykonać, takich podstawowych, i zobaczymy, jak to urządzenie funkcjonuje. No i mam tu już mierniki podpięte. Jako wzorca używam tutaj tego oto miernika, którego parametry znam i można mu ufać na tą chwilę. I zaczynamy od takiego podstawowego pomiaru napięcia na zakresie miliwoltów. No i jak widzimy, tu na początek no, wskazania niewiele się różnią. Także pozwiększamy sobie te napięcie. Zobaczymy w różnych miejscach. No jeżeli chodzi o zakres, to mamy tutaj, no można powiedzieć, że bezbłędnie chodzi. Czyli jego wskazania no, odpowiadają praktycznie do jakiego miejsca możemy miliwolty? Do 600 miliwoltów. No dobrze, no to lećmy do 600. Zobaczymy. No cały czas trzyma. Zobaczymy skraj pomiarów. I no nadal jeszcze już jest poza zakresem. Nadal bezbłędnie. No więc przejdźmy tutaj w nim na zakres automatyczny. Nie, tutaj nie możemy wybrać sobie tego trybu pomiaru napięcia stałego. To jest robione w trybie automatycznym. To troszeczkę taka niedogodność. I mamy już tutaj wyższe napięcia. No, specjalnie, no tu jest niewielka. No nie, no nie będziemy mówić o pojedynczych miliwoltach tutaj. No więc w pełni w specyfikacji, z tego co widzę, on tutaj się trzyma. Także jeżeli chodzi, no nie będę teraz dawał wyższych napięć, nie mam tutaj źródła, ale powiedziałem, to są takie podstawowe pomiary porównawcze. Robiłem też i inne, ale o tym to za chwilę. Teraz przejdźmy na zakres tutaj napięcia. I tutaj tak na szybko pomiar napięcia zmiennego. W takich warunkach troszeczkę spartańskich muszę uważać, żeby mnie prąd nie kopnął, ale wiem, co robię, nie martwcie się. No i pomiar częstotliwości i pomiar napięcia. No specjalnie też nie było się tutaj do czego przyczepić przy takim podstawowym pomiarze. Teraz przejdźmy do czego? Do pomiarów pojemności i rezystancji i zobaczymy, jak ten miernik tutaj się sprawdzi. I mam tutaj taką płyteczkę testową, na której są różnej wartości elementy. No i zobaczymy, co nam pokażą poszczególne mierniki. 10,19 ohmów, 10,20. No tu niestety włącza nam się tryb pomiaru ciągłości, co tu nie jest przyjemne przy pomiarze rezystancji, no bo niepotrzebnie nam to piszczy. No to kolejna wada. Kolejny rezystor. 99,8. No tu mamy pewną różnicę. I ostatni, powiedzmy przedostatni, 9,95, 100. No, czyli różnica jest praktycznie ta sama procentowo. 99,5. Tak, mniej więcej na to samo wychodzi. Jak my mieliśmy w zakresie rezystancji 0,8% plus 3 cyfry, no to się mieścimy w tych granicach. I idziemy teraz do pomiaru pojemności i tu już musimy wejść ręcznie w ten tryb. No tu niestety wiemy, jak wygląda pomiar pojemności za pomocą tego typu multimetrów, jakimi błędami jest obarczony. Dla tych, co nie wiedzą, pewnie też zrobię tutaj cykl filmów odnośnie miernictwa pomiarów rezystancji małych, dużych, pojemności, indukcyjności, bo jest to bardzo ciekawy temat. Ale wrzućmy tutaj tak na próbę sobie pierwszy kondensatorek 0,122, No tu mamy 0,014, ale tu jesteśmy praktycznie już poza zakresem. Wejdźmy troszkę dalej, na trzeci 10,24. No tutaj się dokładnie zgadza, 10,24, 101,5, 101,3. Już dalej nie będę mierzył. Tutaj w ramach swojej dokładności on te pomiary dokonuje. Mówię, no jak za coś takiego, co jest bardzo prostym miernikiem, no bardzo niskiej klasy, więc nie ma się co czepiać. A teraz chciałbym zrobić taki pomiar no jego funkcji tej, nazwijmy to cęgowej. A może jeszcze zanim to zrobimy, wejdę w tryb live. O, i zaraz wrzucę, tu tego nie będzie widać, ale wkładam końcówkę do, jak mi się uda, do gniazdka sieciowego. No zobaczymy, czy mi się uda. Aj, mi się nie uda chyba. Gniazdka mam pozabezpieczane. O, to jest. I mamy, że przewód fazowy. Na drugim przewodzie tego nie ma. Czyli wykrywanie przewodu fazowego też działa. I co chciałem zmierzyć teraz? Zrobić taki ciekawy pomiar. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Tu już się przygotowuję. Zaraz zobaczycie, co ja robię. O, zrobiłem to za szybko. 3,30, wszystko jest ok. I jestem tutaj na pomiarze prądu. Ustawiamy pomiar prądu stałego. Jesteśmy tutaj i zakładamy i włączamy tutaj sobie. Mamy 1 amper. Dobrze. Voltage damy 10, żeby za dużo nie było. No ok. 1 amper minus. No jesteśmy w odwrotną stronę. Jak weźmiemy w odwrotną, 1. No, przy dokładności jego w pomiarach cęgowych już patrzymy. DC current 2,5% plus 30 Plus 30 cyfr. No to myślę, że nie jest źle tutaj przy tym pomiarze. Zwiększymy sobie prąd troszeczkę. No i mamy 2. No, zasilacz się 3,20. No nie jest źle. Dobrze, wyłączmy, żeby nie obciążać zasilacza. Jak widzicie, jedną rzecz, że bez przewodu on i tak pokazuje pewną wartość, bo oznacza to, że jego czujnik jest namagnesowany i nie ma tutaj funkcji demagnetyzacji. Przynajmniej nic na ten temat nie znalazłem. I to po prostu te błędy, no widzicie, teraz jest 0,66, więc ten pomiar też byłby, no sprawdźmy jeszcze raz sobie, jest 0,30, włączymy, no zupełnie już inny prąd pokazuje. Czyli to jest pewna wada tego urządzenia, że nie możemy tutaj dla prądu stałego go rozmagnesować. Musimy sobie innymi metodami radzić. Jeszcze tylko sprawdzimy szybkość działania. Tu musimy niestety w tryb auto przejść. No troszeczkę te menu i przełączanie jest dziwnie zorganizowane. Nie jest to zbyt, przynajmniej dla mnie, wygodne. Mogłoby być troszeczkę lepiej. No jesteśmy w trybie sprawdzania przejścia, czyli pomiaru, który bardzo często dokonujemy. No to. No dobrze, no to ta funkcja jest, ale jej wykorzystanie w praktyce no byłoby bardzo, bardzo ciężkie. Jak mierzymy coś, sprawdzamy przejście, chcemy szybko to robić. No i wtedy, no a tutaj duże opóźnienie. Tak, jest to jednocześnie pomiar rezystancji. No tak. Ogólnie byłby to fajny miernik, no i nawet jest. Powiem więcej tutaj, że zrobiłem parę pomiarów, zwłaszcza przemiennego prądu. Tutaj pomiary cęgowe, więc wykazały, no, że trzyma się w tych parametrach, także nie ma tutaj problemu, dosyć dokładny jest. Inne zakresy, jak mierzyłem poza, też całkiem ładnie wypadły, także jeżeli chodzi o jego jako taką dokładność, to do takich zwykłych, codziennych pomiarów bezproblemowo się nadaje. Czujnik jeszcze ten, co mamy, pola. Powiem, że w pewnych miejscach udało mi się nawet namierzyć kable, w pewnych nie, więc to działa, ale no tak jak w większości takich tanich mierników. Czasami zadziała, czasami nie, więc nie jest to takie zbyt idealne. Termometr, ten, który tu mamy, to jest termometr wewnętrzny, pokazuje 24, no 23, no mniej więcej tyle tu jest w tym momencie, także to jest jeszcze do przeżycia. Cały czas, jak widzicie, się on też pokazuje poza pomiarami. Także tak jak powiedziałem, no tutaj organizacja tego menu nie jest zbyt, zbyt dobra. Lepiej jakby się dało większość tych funkcji też włączyć ręcznie, a nie, że jest grupa z automatu i grupa włączania ręcznego funkcji, wybierania. To mi zupełnie nie pasuje. No i ten pomiar przejścia. Jestem teraz w trybie auto, nie jestem w trybie pomiaru pojemności jeszcze dalej. To przełączanie tyle razy, żeby wejść, to też jest troszeczkę niewygodne. Jeżeli chcemy szybko sobie coś znaleźć, szybko pomierzyć, no to nie tym miernikiem. Także fajny mierniczek jako dodatkowy, bez pewnych funkcji, znaczy ma te funkcje, ale nie działają tak jak trzeba. Poręczny. Jeżeli ktoś potrzebuje właśnie do bardzo podstawowych pomiarów, zwłaszcza jeżeli chodzi tutaj o cęgi, no bo to jest najważniejsza i najlepsza cecha tego miernika, więc jeżeli chodzi o pomiary cęgowe, gdzie nie zależy komuś na bardzo wysokiej dokładności, to ten mierniczek w zupełności się sprawdzi. Tak samo jeżeli chodzi o pomiary rezystancji, pojemności, diod, to też bez problemu działa. Tak samo jak pomiary napięć, zarówno stałych i zmiennych. Pod tym kątem funkcjonuje, można powiedzieć, bardzo dobrze. Jego cena kilkadziesiąt złotych, nie powiem ile w tej chwili, bo nawet nie pamiętam, ale nie są to duże pieniądze, więc jako taki zapasowy czy drugi podręczny miernik, który możemy sobie gdzieś tam w kieszeni trzymać, nie boimy się o uszkodzenie, można mieć i tutaj pod tym kątem go polecam. To tyle w tym filmie. Dziękuję za uwagę. Jeżeli macie jakieś pytania, uwagi, zapraszam do komentowania i jak zwykle zapraszam do kolejnych filmów, które będą na moim kanale. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.